W dzisiejszym odcinku będzie o skrzyżowaniach równorzędnych. Właściwie o jednym skrzyżowaniu równorzędnym, ono już tutaj się pokazuje na ekranie. To jest ulica Biskupia w Krakowie i na tej ulicy Biskupiej mamy ustępować pierwszeństwa pojazdom nadjeżdżającym z prawych wlotów, z ulicy Asnyka, Serenofena. To będzie akurat wyjazd z Serenofena, ale może nie ma to większego znaczenia. Istotne jest, że w okresie wakacyjnym będziemy być może w Paryżu, w Brukseli, a może w Warszawie. No właśnie, Warszawa. Mamy tam skrzyżowania równorzędne, na przykład niedaleko Ministerstwa Infrastruktury, ulica Hoża, Wspólna, Emilii Plater, tworzą takie, taki zespół równorzędnych skrzyżowań. No jeżeli nie będziemy pamiętali o tym, że wtedy pierwszeństwo jest z prawej strony, no to będzie naprawdę źle. Zobaczmy, jak to wygląda w Krakowie. Jesteśmy na y, ulicy Serenofena, wjeżdżamy na Biskupią, popatrzmy, strefa zamieszkania, dodatkowo powinniśmy uważać i tu jest dobrze. To jest ten dobry przypadek zachowania, zatrzymał się pojazd, udzielając mi pierwszeństwa przejazdu. Ale teraz będą te przypadki złe. Popatrzmy. Kolejny dojazd. Zbliża się pojazd, który już powinien się zastanowić. Na pewno ten rowerzysta tym bardziej. No a tutaj już próbuje się wydostać. I nic. Kolejny samochód przejechał. I kolejny wyjazd, w którym powinienem mieć pierwszeństwo, ale go nie mam. Kolejny rowerzysta, no może on jeszcze zdążył przejechać, ale czy się zainteresował pierwszeństwem z prawej strony? Nie. I kolejny kierowca, który przejechał, mimo że nawet użyłem sygnału dźwiękowego, żeby otworzyć mu oczy, co robi. Jeżeli będziemy tak jeździć, to do wypadku dojdzie prędzej czy później.